Cześć siemanko, ja jestem Pazio, a to jest pierwszy odcinek na moim kanale z gry World of Tanks. Na początku chciałbym powiedzieć, że nie jestem jakimś profesjonalistą w tę grę, więc nie będę wam mówił na przykład, nie wiem, w jaką linię iść na początek, czy coś tego typu, tylko będę grał po prostu dla fanu i będę wbijał jak najwyższy tier. Ym, jak widzicie, mam tutaj X, X, Excelsiora, bo przy logowaniu, przy rejestrowaniu się tam się wpisuje taki kod i się dostaje jeszcze tysiąc golda, więc spoko. Jakie linie będę wbijał? Otóż będę wbijał tak, radzieckie, radzieckie I S siedem i dwa siedem siedem, w niemieckich Leoparda jeden oraz Mausa, a w włoskich no to Progetto sześćdziesiąt pięć magazynka. Więc co, ym, nie będę kupował wyższych tierów, bo chcę zrobić, zrobić tak, że będziemy jechali, jechali, no jechali od najniższego tieru, czyli od pierwszego do dziesiątego. Nie będę kupował przez tutaj wol-, y, wolne doświadczenia, tylko będę kupował przez, y, doświadczenie, y, które zdobyłem w grze. No chyba że będzie mi brakowało bardzo mało, to wtedy, widzicie, mogę już sobie kupić B T siedem, ale tego nie zrobię, bo chcę wbić w grze ten dowolne doświadczenie, więc co? Widzimy się, jak będę już w jakiejś bitwie. Także jesteśmy już w bitewce na mapie Himmelsdorf z samymi pierwszymi tierami, więc naprawdę jest spoko. Od razu mówię, że grałem w World of Tanks już dwa lata, więc jakoś strasznie lamić nie będę, ale też zbyt dobrze nie gram, więc nie dziwcie się, jak jeśli, nie wiem, będę jakoś bardzo słabo grała, no, chyba tak nie będzie. Pojedziemy się, to, pojedziemy, y, na Podzamkową, może pojedzie, nie wiem, jakiś tam cruiser, nie wiem, Fiat pojedzie może, nie wiem. Zobaczymy. Zrobię, wziąłem, ym, na pierwszą bitewkę wziąłem M S A, M S jeden, bo chcę chyba jaką taką pierwszą linię wbić, y, do dziesiątki, to będzie I S siedem. Ponieważ lubię grać na wieżę, lubię pancerz. No i co? Jedziemy. Jest ktoś? O, jest ka-, kałusenka. Kurde. Dobra. Oła, ona też mnie walnęła. Wyjedzie? Nie wyjedzie, co nie? Nie mogę tego auta rozwalić? Kurde. O! Nie cofaj, nie cofaj się, nie cofaj. Bardzo ładnie. Dobra, jedzie, jedziemy go podjechać, żeby go zniszczyć, żeby mieć jednego przeciwnika zniszczonego, bo tutaj... Uuu, oj, oj, oj.
Strzał z woleja wszedł sobie. Fajnie. Trzeba szybko podjechać pod niego, bo tutaj już przeciwnicy są na środku, przejęli tak naprawdę. Słabo się ta bitwa zapowiada. Oho, dostałem od cruisera, dostałem od kałusenki. Kałusenki. Dobra. Hausenka. Mam bardzo mało życia. O, Fiat. Fiat jest tyłem. Bardzo mi się nie podoba, że ten S T R V się skapnął, że jednak im coś... O, kałusenka, hausenka kolejna. To bardzo źle. Może by tak gąskę zdjąć. Wow, zjechaliśmy mu całe życie. Teraz kolejna kałusenka. Czemu tutaj są wszędzie czeskie czołgi? Czemu nie mogą mnie trafić? Ja nie wiem. Kurde, i nas zniszczył, ale chyba mieliśmy najwięcej damage w drużynie, więc nie wiem, czemu mi piszą na Messengerze, też nie wiem. Może dlatego, że mam włączone. Trudno, mówi się trudno. Zagramy kolejną bitewkę teraz czołgiem niemieckim. Także jesteśmy na kolejnej, w kolejnej bitewce. Jest to znów mapa Himmelsdorf i teraz jest, jesteśmy czołgiem niemieckim, który ma magazynek, więc naprawdę fajnie. Jeszcze raz pojedziemy pod zamkową, jak widzicie mamy, ma, są po dwa czołgi mniej. I są, są, znów są same jedynki, więc bardzo, bardzo fajnie. Nie ma tutaj w ogóle już żadnych yy, kał, kał, hausenek, jak to, czy jak to się czyta. Ja czym, czy ktoś podjedzie.
A few moments later.
Na sto procent zaraz mi ktoś wyjedzie i mi i we mnie strzeli. O! Mięso. Świeże mięso. Pięknie. Bardzo ładnie. Mamy czołg zniszczony. Bardzo super, cieszę się. Ale on szybko ładuje. Strzelisz? Strzelił, ale nie trafił, a ja w niego trafiam i go rozwaliłem. Widzicie? Dobry magazynek. Mamy dwa zabójstwa, czy tam dwa zniszczone pojazdy. sto czterdzieści cztery, sto czterdzieści trzy zabranego damage'a. Oho, ten L T R, L T R się skapnął chyba. I wycofuje się czy coś. Tutaj jest Fiat z N C czterdzieści trzydzieści jeden. Nie wiem, co tam... A, ten jedzie, może mi chyba chce plecy mi zrobić. O! O, skubani! Tu są okienka, nawet nie wiedziałem.
No nie wierzę. Nie, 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 nie. O, no, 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 no. Ja się wycofam. Jakoś inaczej to będzie trzeba zrobić. Kurczę! Z góry nawala. Naprawdę? Ja mam trzy, trzy załogową drużynę. Drużynę. Trzy, trzech załogantów. Dobra, zabijmy jako... O nie. Szybko. Szybko, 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 szybko. Nikogo? A, zrobimy trzecie, trzecie, trzeciego zniszczony... Trzeci zniszczony czołg musimy zrobić. Chodź, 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 chodź. O, ale masz. Ale masz bite. No, pięknie. O, trzy czołgi zniszczone, super. No i trzech jest na zamku, więc chyba nie będziemy do nich jechać, tylko zaczniemy kapować, żeby mieć jakieś tam punkty zdobyte. Z kapowania bazy. No to co, kapujemy. No cóż, pięć sekund do skapowania bazy. No, wygraliśmy to, dziękuję bardzo. Piękna bitewka. Trzy zabójstwa, zabój, dobra, zabójstwa, dwieście dwadzieścia cztery usz-, uszkodzenia zadane. Not bad. Może kupimy już drugi tier. I to drugim tierem jest Panzer dwójka. Tak mi się wydaje, chyba. No. I jeszcze czym będziemy mogli zagrać? A, tak, włoskim. O, trzecia klasa. U, jakiś medal. Medal Leclerca, czwarta klasa. Aha, wygra bitwę. Tutaj mamy ręka Boga. Strzelec pancerny, trzecia klasa. No, spoko. O, pięć zwycięstw. Mhm. A jak na M S, M S I? O, dwa tysiące tego, to możemy już kupić tego. B T siedem. Pokaż mi się. Ten masz, ten wiem, że ma dobry pancerz, a ten drugi? B T dwa to będzie szybka na pewno. Mamy. A, czy kupić im od razu lepsze działka? Gdzie jest magazynek? Tu jest magazynek. Nie, to nie, to jest magazynek. Tak, chcę magazynki. Ja lubię magazynki. I teraz, w którą tu się... Czekaj, jak się szło do ma-, mausa? Kupię, znaczy no, doładuję sobie tak jakby tutaj ym, materiał eksploracyjny. Taki mały tam, takie działko? To chyba większe to jest to. A wiecie co? Kupię. I kupię też te działo, trudno. Dobra, chcę dobrze grać. Oj, no i no, no i to już jest działo. To jest działanie, jakiś tam kurdupelek. Bitewka.
Jak widzimy, jesteśmy znów na Himmelsdorfie, jednak postanowiłem, że wezmę B T siedem, bo chcę zrobić tak, żeby były dwie bitwy czołgami radzieckimi i dwie bitwy czołgami niemieckimi. Więc jeszcze zagram sobie tym panzerem dwójką. I zdaję sobie z tego sprawę, że granie niskim tierami, na przykład dwójka, trójka, no i w sumie no czwórka może nie, ale dwójka, trójka są nudnymi do oglądania, ale chcę, żebyśmy, żebyście zobaczyli, jak gram poszczególnym tierem, więc nie zdziwcie się, znaczy no, chcę po prostu, żebyście zobaczyli, jak gram poszczególnym tierem, żeby nie było tak, że, że nagle gram piątym tierem i nie widzicie, jak gram innymi. Mam nadzieję, że zrozumiecie. Jak widzę, B T siedem szybko jedzie. Ile to ma penetracji? pięćdziesiąt jeden, ale są trójki. O kurde. Bym się prawie wywalił. Z czego nie jestem zadowolony. M dwa Light. O, właśnie jego się boję, bo ten ma magazynek, a ja mam nie mam. A ja pancerza nie mam, no zgódźmy się. Nie, pancerza nie mam. Ale może coś ugram, bo to ma szybkie działko, widzę. O, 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 M dwa Light się wystrzelał, ale on też szybko ładuje. Kurde. A, nie, myślałem, myślałem, że oni tutaj są. O, właśnie, właśnie o to chodziło. O, pięknie. Dziękuję. M dwa Light do garażu wysłany. Super, mamy pi- pierwsze o, zniszczenie, tylko tutaj jest Valentina, której bardzo się boję, bo ona ma dosyć twardy pancerz. Właśnie do mnie strzela. Szybko jakieś uniki, szybko manewry. Dobra. O, tutaj nie lepiej. O nie. No, trzeba pomóc jakoś. Nie, nie przebito pancerza. Dobra, pomogę ci, ziom. Pomogę ci. M dwa Light, nie taranuj go. A, Panzer i Locust. No, nie podoba mi się to. Ja stąd się zmywam. O! Artyleria! O, nie trafiła! Nawet nie, nie widziałem, że są artylerie tutaj. Nie patrzyłem się. Nie dostrzegam. Ona długo ładuje, nie? Wespę dużo ładuje. Dobra, mam pierwszą artylerię. Zostaw tą artylerię. Ziom, po to ty się obracasz i tak wiesz, że zginiesz. Dziękuję. O! Ej, że może zrobimy ten medal, medal może zrobimy. Ten medal, że jak się zniszczy dwie artylerie, ale to chyba się nie uda, bo nasi przeciw-, yy, sojusznicy już ją zniszczą. Szkoda. Ale tutaj... Na... Nie, nie jest na awku. Dobra, trzeba pomóc mu. Proszę, don't shoot me, please. Dobra. Kurde. Mogę trafić wtedy. Gdzie jest ta T sto szesnaście? Tam. Chyba z... O nie. Ona bardzo jest niebezpieczna. Halo, pomocy.
To ja mam sama ją sam, mam sfarmić? Dobrze, uff. Aha! Dobra, czekaj, trzeba na bazę jechać. No tak, skupiłem się na rozwalaniu T sto szesnaście, a to się okazuje, że tam wozę kapują. Ej, mówię, ej, co tak. Zakapujecie, please, please, szybko, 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 musi być wygrana. O, bardzo, o, trzech kapuje, ale dobra, nasi sobie dają radę. Może jakoś pomogę, dojadę i pomogę. Trzeba pomóc. Szybko. O, pięknie, nasi dekapują, dobrze, dobrze. No, to już jest chyba wygrana, bo nasi jeszcze kapują ich bazę przeciwników. Ja się zaraz walę, standard. Dobrze, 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 jedziemy, jedziemy, ciśniemy pełną parą. Dawaj tą B T siedem, dwójką, siódemką. Bardzo dobrze, dobrze, drift. Rozwalamy do kogokolwiek, szybko, szybko. Te dwa dziewięć moje. Hello. Cześć raz. Dziękuję, trzy zabójstwa. Piękne. pięćset trzydzieści osiem damage'a zabranego. Myślę, że spoko bitewka. Dostaliśmy tutaj dwadzieścia pięć jak to, obligacji, tak, obligacji i tysiąc pięćset X P. Także jesteśmy znów w bitewce i to znów na mapie Himmelsdorf. Wow! Cztery razy pod rząd mapa Himmelsdorf, ale teraz przynajmniej po innej stronie, nie po tej samej. Eee, tak, Panzer dwa. Nie wiem, czy kupiłem. Chyba kupiłem do niego wieżyczkę, chyba tak. Mamy ten najlepsze działko z magazynkiem. Bardzo lubię magazynki, tak naprawdę. W sumie, tak naprawdę, lubię. Lubię magazynki. Tym czołgiem mogę tam trochę grać na pancerz, bo on coś tam potrafi chyba odbić, tak mi się wydaje. M trzy Stewart. No trójka, to mi się bardzo nie podoba, że są trójki. Driftuj. No, taki średni drift. Ciekawe, czy mnie w wieżę przebije. Przebijesz mnie w wieżę, ziom. A, bo ty ma-, nie masz tego magazynka. A ja mam. Dobra, dostał tam trochę. Jak widzicie tam, jak widzicie, nie naparzam z tym magazynkiem, to tak czekam, aż skupię ten celownik trochę. Żeby mieć pewniejsze strzały, że coś trafię. No widzicie, dostał, dostaje już. Chyba dostał ode mnie minus osiemdziesiąt ileś tam. Ponad minus osiemdziesiąt. Są artyleria. Hmm. I don't like artyleria. Very li-, I don't like. O. No tutaj już tak przywaliłem tym magazynkiem. Minus pi-, minus pięćdziesiąt siedem ma. Kolega w M C M K A. M C M K. Czemu on do mnie strzelił? Może mu, nie wiem, zas-, jak to się mówi? Może mu zasłoniłem, o, przeciwnika. O, o to mi chodziło. O, papier. Hello. To jest papierek. O, ho, ho. O, nie fajnie. Słabo, słabo, słabo zrobiłem. No, byłem już tak, chciałem już tego T cztery sześć dopaść. W sumie na to zrobię. No, no, odbija to, ale chyba już zginę. To już jest u mnie pewne, pewne.
No cóż, mówi się trudno. Także to już byłoby chyba na tyle. Mam nadzieję, że się spodobało i czekacie na następny odcinek, który będzie, yy, mam nadzieję, że jutro. Jut- I będziemy grali już y, tierami trzecimi, więc będzie ciekawiej. Więc co? Trzymajcie się, cześć, pa pa!